sześćdziesiąty siódmy odcinek Obłudy i Cyników. Proszę Państwa, zostałem zmuszony do odpowiedzenia na pewien zarzut. Podobno kiedyś lubiłem i ceniłem Amerykanów, dzisiaj ich po prostu traktuję jak takiego niechcianego gościa, czy jak piątą nogę od, u stołu, a po prostu traktuję ich per noga, no po macoszemu i podobne sformułowania. Ale, szanowni Państwo, za co miałbym doceniać Amerykanów? Ja wspomniałem o Indochinach w jednym z poprzednich blogach. Ale oczywiście musimy pamiętać o współczesności, a współczesność wygląda tak. Sprawa Afganistanu, sprawa Iraku, mm, zamieszanie, które Amerykanie razem z Francuzami robili wokół Libii. To wszystko nakłada się na obraz mm, polityki amerykańskiej, którą nie chcemy znać. Nie chcemy jako ci wszyscy, którzy żyliśmy, my tu w Europie Środkowej, ale także ci w Europie Wschodniej, żyliśmy za tą żelazną kultu- kurtyną i nie chcieliśmy wierzyć, że Amerykanie mogą być troszeczkę odrealnieni. Chcieliśmy wierzyć, że oni są prawdziwi nasi sojusznicy. A potem, a potem twarde fakty, twarde realia zaczęły nakładać się na nasz obraz. Upadła żelazna kultu- kurtyna. Dlaczego mówię kultura? No, poprzednim blogiem związana, ale też kultura amerykańska. Mój sam mój głos przyspiesza, bo chcę powiedzieć o tym, że chcieliśmy tej kultury amerykańskiej, która zdominowała świat. W zasadzie to anglosaska, nie amerykańska, ale to zostawmy. Kurtun-, kurtyna upadła żelazna, czyli mur upadł berliński. Solidarność, Związek Zawodowy wygrał w Polsce. Teoretycznie miał wygrać, potem był stan wojenny pana Jaruzelskiego i przez ten stan wojenny upadła też Solidarność. No, nieżyjący już Kornel Morawiecki razem ze swoim synem próbowali ratować to, co, co się dało. Niestety zostali o-, obśmiani, starszy z tych dwóch wymienionych polityków został nawet w słynnym programie dziewięć dziewięć siedem poszukiwany jako przestępca. Co popełnił? Jakie przestępstwo? Chciał wolnej Polski. Jego syn kontynuuje to dzieło.
I dlatego mam szacunek dla tego polityka. A za co miałbym mieć do Amerykanów? Tak jak powiedziałem, całkowicie niepotrzebne interwencje w Iraku i Afganistanie. Niepotrzebne, bo niedostosowane do realiów strategicznych związanych z danym regionem. Poprzez interwencję i obalenie reżimu, reżimu Saddama Husajna w Iraku zniszczono kolebkę chrześcijaństwa w tym regionie. Chrześcijaństwo, chrześcijaństwo zdziesiątkowano i wytępiono poprzez tą akcję. Po różne Al-Kaidy, państwa islamskie zaczęły prześladować i mordować chrześcijan i wyganiać z ich domów, ponieważ y, Ameryka jest chrześcijaństwem kojarzona. Tak. Wbrew temu, co wy tutaj w Europie, zwolennicy P O K O, twierdzicie, to jednak Ameryka no, jest kojarzona z chrześcijaństwem. Jest poprzez ten protestancki chrześcijaństwo. Oczywiście to nie jest nasz katolicki, nasz tutaj polski, czy też rosyjski prawosławny, ale jednak chrześcijański rytm. Chociaż bardziej mi to schizmę przypomina, ale zostawmy, nie jest to temat teraz do polemik religijnych. Nie o to tu chodzi. Tu chodzi o Amerykę. Amerykę, która ma za cel budować swoje interesy kosztem interesów sojuszników. To tak samo jak kiedyś wyraził się, jeżeli dobrze pamiętam, w dziewiętnastym wieku polityk epoki wiktoriańskiej Lord Palmerston, który powiedział: Anglia, Wielka Brytania nie ma sojuszników, ma tylko interesy. I Amerykanie przejęli to całkowicie i ten sposób traktowania podmiotów państwowych, którymi wchodzi w sojusze, traktuje tylko w, w tym y, sensie pozytywnie, o ile jest to zgodne z amerykańskimi interesami, z amerykańskim interesem narodowym. Jeżeli ktoś myśli inaczej, jeżeli ktoś roi sobie, że sytuacja wygląda inaczej, że Amerykanie coś komuś dadzą, w czymś komuś pomogą, czemuś zaradzą, to tu gruntownie się myli. Tu gruntownie się myli, ponieważ myli ich interesy z, ze swoimi oczekiwaniami.
Dlatego moja ocena polityki amerykańskiej z mojego europejskiego punktu widzenia analityka nie musi być proamerykańska, może być proeuropejska, no bo w zasadzie jestem na kontynencie, mieszkam na kontynencie europejskim, to muszę brać pod uwagę mój europejski punkt widzenia. Oczywiście uwzględniam sposób traktowania amerykański, ale im bardziej badam interesy amerykańskie, im bardziej postrzegam świat z perspektywy interesów strategicznych Ameryki, ich interesu narodowego, to tym bardziej muszę zauważać to, jak on uderza w interesy europejskie. No bo nie ma pewnych rzeczy, których Amerykanie by nie zrobili dla swojej chwały, no bo to też jest pewien ryt anglosaski. Anglia, Anglia, potem Wielka Brytania, po połączeniu ze Szkocją, zbudowała imperium kolonialne. W pewnym momencie oderwały się Stany Zjednoczone, zbuntowane kolonie i założyły swoje państwo, ale zaczęły postępować podobnie jak Anglicy, czy też Brytyjczycy, jakkolwiek to określimy. I w ten sposób zaczęli dominować. To było tak, oficjalnie izolacja pełna, doktryna Monroe, że nie wtrącamy się do Europy. W Europie jest Anglia, Wielka Brytania, ona tam będzie rozdawać karty. Tak jak rozdaje w Anglii, w Anglii, Szkocji, Walii, Irlandii, Europie kontynentalnej, Azji. Tutaj rywalizacja była z Rosją. No i oczywiście w Afryce, tutaj rywalizacja z Francją. I, szanowni państwo, tak to pozostało. Dlaczego? Dlatego, że doktryna, która zakładała izolacjonizm i odejście od spraw europejskich, nie zakładała odejścia od budowy imperium. Po prostu Amerykanie doszli do wniosku, że najpierw trzeba zbudować państwo duże, olbrzymie, potem zdominować państwa, które będą powstawać w wyniku dekolonizacji Ameryki Łacińskiej po wojnach napoleońskich, jak mm, osłabła siła i pozycja zarówno Hiszpanii, jak i Portugalii. Portugalia podobno była sojusznikiem Wielkiej Brytanii, prawda? A i kosztowało to ich dużo.
No, bardzo dużo. To ciekawe. To zawsze sojusznika Wielkiej Brytanii dużo kosztuje. Na przykład jak wspominana wojna określona jako rewolucja amerykańska się zakończyła, to zadowoleni spiskowcy, spiskowcy, którzy walczyli, żeby odciążyć partyzantów w Ameryce, walczyli na morzach basenu Morza Śródziemnego, innych europejskich morzach, morzach z armią Wielkiej Brytanii, czyli Hiszpanie, Francuzi, Holendrzy czy Niderlandy, dowiedzieli się, że porozumienie zostało zawarte. Zostało zawarte w ten sposób, że ich interesy, ich europejskich państw zostały zniszczone. Zostały utrwalone interesy brytyjskie, czyli przegrany. Nagle się okazuje, że oni się dogadali między sobą. Nowy, nowe państwo amerykańskie całkowicie olało, mówiąc brzydko, sojuszników, a tych znienawidzonych Angoli uznało za partnera do rozmów. I nieważne, że potem była kolejna w tysiąc osiemset dwunastym roku wojna yy, na kontynencie amerykańskim, gdzie z Kanady ruszały wojska brytyjskie i próbowały zająć Amerykę. Nieważne, to nie jest istotne, bo w końcu po doktrynie Monroe dogadali się ostatecznie i gdy rzeczywiście upadły kolonie hiszpańskie, też przy pewnej pomocy Brytyjczyków, oczywiście niezależnych obserwatorów, których, którzy zostali wysłani, wysłani z statkami, żeby obserwowali. Ci niezależni to byli weterani wojenni, dla których nie było pracy w Anglii, więc sobie znaleźli, czy w Irlandii, czy w Szkocji, więc znaleźli sobie pracę w Ameryce Łacińskiej, pomagając wydatnie w uzyskaniu niepodległości przez tamtejsze powstające nowe państwa, które zostały momentalnie zdominowane. No może, no, no w, jeżeli chodzi o oś historii, no to jest momentalnie, no to jest krótki okres, kilkadziesiąt lat, ale zostały zdominowane. Potem jeszcze kwestia Meksyku i próby uzależnienia. Nie skończyło się to dobrze, dobrze dla Meksykanów. Postawiali opór, więc połowa Meksyku została zajęta, zagrabiona. Nazwano to, ponieważ wtedy był pan prezydent Polk, więc wo, awanturą pana Polka. Wszyscy dziennikarze byli oburzeni amerykańscy, jak on mógł napaść na tych biednych Meksykanów, ale, ale szanowni państwo, żaden nie zająknął się przy tym, żeby te tereny zajęte oddać. Nie, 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 to nie, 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 nie. To była awantura, ten zły prezydent, już go nie wybierzemy, ale ziemi nie oddamy. Nie oddamy. Nigdy.
I połowa Meksyku przypadła Ameryce. Tak, szanowni państwo, tacy są Amerykanie. Wymyślili pretekst, że zostali napadnięci i napadli na Meksyk. Wykorzystali to, że nie ujawnili informacji o planowanym napaści na Pearl Harbor i mogli wypowiedzieć wojnę Japonii. I, i włączyć się do drugiej wojny światowej. Wykorzystali, wykorzystali y, incydent z lądowaniem swoich, swoich szpiegów w Wietnamie Północnym i też doszło do wojny, do drugiej wojny indochińskiej. I, szanowni państwo, F B I utajniło dane o zamachu, planowanym zamachu jedenastego września i Amerykanie weszli do Afganistanu, a następnie do Iraku. Oczywiście ktoś powie, to są niezwiązane ze sobą, ze sobą rzeczy, ale to jest pewien ciąg zdarzeń, który doprowadza do sprawy finalnej. I nagle, gdy sprawy się gmatwają, to panowie Amerykanie zostawiają sojuszników, zostawiają sytuację rozbabraną, tak jak w Wietnamie, tak jak w Afganistanie i uciekają. I uciekają, gdzie pieprz rośnie. A ty, biedny sojuszniku, który wierzyłeś w wartości amerykańskie, no, no radź sobie sam, radź sobie sam, bo Amerykanie już ci nie pomogą. Nie mieli nigdy takiego zamiaru. Bo to nie był ich cel. To nie było ich zamierzenie. I dlatego, szanowni państwo, ktoś powie, zmienił poglądy. Nie zmieniłem. Po prostu, mówiąc szczerze, więcej poczytałem, więcej przeanalizowałem, więcej poobserwowałem. Oceniam na bieżąco sytuację polityczną. No, pe- z pewnego punktu widzenia na początku chwaliłem propolską niby politykę prezydenta Trumpa. Ale jak gdyby mnie ktoś dzisiaj z-, mm, poprosił o całkowitą ocenę, to pamiętając o tym, o czym mówiłem wcześniej, to powiedzmy, wpisuje się ta też ta polityka w ciąg zdarzeń prezydenta Trumpa. Trochę lepiej traktował nasze państwo, ale z drugiej strony też patrzył jako biznesmen z punktu widzenia interesów. Ten nowy prezydent, pan Biden, prezydent Stanów Zjednoczonych, myślę, że też się wpisuje. Te, on ze względu na zagrożenie, jakie widzi i upatruje w Chinach, i liczy na przeciwwagę w postaci Federacji Rosyjskiej, to Polskę całkowicie zostawi samą. Polskę oleje i pójdzie za sojusznikiem nowym, wspaniałym rosyjskim przeciwko Chinom. A że biorąc dzisiejszy potencjał pod uwagę, bo zawsze bierzemy potencjał ekonomiczny pod uwagę, to wydaje się to logicznym, że nie skończy się to dla Ameryki dobrze. Żaden konflikt, który będą prowadzić przeciwko Chinom, nie zakończy się dobrze dla nich. Bo nie może. To jest inna sytuacja. Czasy zimnej wojny się skończyły. Czasy prosperity gospodarczej Stanów Zjednoczonych się skończyły. Dzisiaj już nie można takich wojenek rozpoczynać, gdy nie ma się gwarancji wygrania. A Chiny, a Chiny, no cóż, przez to laboratorium Wuhan, przez to, że dali się wciągnąć w te korporacyjne gierki amerykańskich molochów, to powiem szczerze, Chiny są bardzo pamiętliwym państwem. Naród chiński w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jednorodny, liczą około półtora miliarda ludzi. To już zasób ludnościowy, ale biorąc pod uwagę, że licząc na łatwe zyski, wyzysk, wyzysk społeczny, wszyscy ta, tak zwani demokraci, demokratycznie nastawieni Europejczycy kochający demokrację, konstytucję, przenieśli do Chin cały przemysł, to teraz Chiny, rozbudowując własny przemysł i mając te fabryczki europejskie i amerykańskie u siebie, trzymają nóż na gardle zachodniej cywilizacji. A Władimir Władimirowicz Putin, car Rosji, dopóki będzie tylko ograniczał się do caratu rosyjskiego, nie zagrozi interesom chińskim. Jeżeli sprzymierzy się z Ameryką, to nie powiem, że to będzie koniec czegokolwiek. Nie powiem, że to będzie koniec tych dwóch państw, tego dwublokowego rywalizowania z okresu zimnej wojny. Ja tego nie powiem. Naprawdę nie chcę tego mówić i tego nie powiem. Dlaczego? Dlatego, bo cenię naród chiński.
Uważam, że są to ludzie inteligentni, co pokazuje, pokazuje, jakie okręty budowali za czasów, gdy, gdy Hiszpanie, Portugalczycy, Genueńczycy na takich łupinkach pływali. Ja doceniam ponad pięciotysięczną kulturę chińską i mam w wielkim poważaniu amerykańską dominację, która skończyła się wraz z końcem zimnej wojny. I trochę trwała jako ta mocarstwo jednobiegunowe, ale efekty operacji militarnej w Iraku i Afganistanie pokazują jasno, że to, co mm, uważaliśmy za amerykański sen, ten mit Ameryki, był tylko łudą, pisanym na wodzie poematem, który fale rozmyły, budowanym na piasku zamkiem, które woda zalała. I cóż mamy? Błoto. Pozostałości po czymś, w co wierzyliśmy, a co nigdy nie było prawdą. Taki obraz Ameryki dzisiaj mi się jawi, więc nie dziwcie się, że piszę tak, jak piszę, a nie tak, jakbyście tego oczekiwali. To tyle w tym temacie. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia w kolejnych wydaniach. Do usłyszenia.